Doktora Andrzeja Sekrety psychologii. 10 plus wspaniałych filmów o cieniu według Junga, Nekyia, Katabasis. Czas Apokalipsy reżyser, F.F. Coppola, 1979. Pluton reżyser, Oliver Stone, 1986. Łowca Jeleni reżyser, Michael Cimino, 1978. Paragraf 22 reżyser, Mike Nichols, 1977. Reżyser, David Fincher, 1995. Urodzeni mordercy reżyser, Oliver Stone, 1994. Pod osłoną nieba reżyser, Bernardo Bertolucci, 1990. Milczenie owiec reżyser, Robert Jonathan Demme, 1991. Twin Peaks, Ogniu krocz za mną, reżyser, David Lynch, 1992. To reżyser, Andy Muschietti, 2017. Jeśli chcesz porozmawiać o swoim cieniu, napisz do doktora Andrzeja, dr.kuzmicki@gmail.com.